Niedługo wejdzie odcinek nowy ze sprite'ami. Siemanko w ogóle. Nie musicie zostawiać łapek, ale jak, jeżeli nie zasubskrybowacie, nie zasubskrybowaliście kanału, możecie subskrybować. No właśnie. I mówię wam, że się pojawi nowy film. Pojawi się nowy film, natomiast będzie on ze sprite'ami. Będę wypi- wypiję dwanaście sprite'ów, czy czternaście. Zobaczymy, jak się będę czuć. Będzie przerwa godzinowa, ale będzie naprawdę jaja będą. Jak dwanaście sprite'ów wypiłem. Yy, no dostałem. Po prostu dostałem. No po prostu tata się zgodził, bo <laughs> tata zawsze się na wszystko zgadza. Mama by się nie zgodziła kupić ten Sprite. No i poczekajcie chwilę, bo ja jestem, yy, jak wiecie, yy, w, yy, w Podkowie Słupskiej. Tak, jestem w Podkowie Słupskiej. Słyszycie jakieś tam takie dźwięki? Dobra, pa.
Nie, nie, to były takie na...
Dobra, yy, mordki. Także, żeby to było. Żeby nam się udało i żebyśmy zrobili ten filmik ze sprite'ami, czternaście sprite'ów challenge. No i zobaczymy, co tam wejdzie. Oglądajcie dzisiaj, dzisiaj albo jutro. Mi się wydaje, że dzisiaj nie będę nagrywać. No to w takim razie dzisiaj o osiemnastej trzydzieści pięć. Czekaj, nie. Nie, nie, nie. Może ustalmy godzinę, godzina dziewiętnasta piętnaście. Nagrywać będę filmik. dziewiętnasta po prostu. No dziewiętnasta. Także o dziewiętnastej nagrywam filmik. Nowy challenge z sprite'ami. dwanaście sprite'ów. To znaczy czternaście sprite'ów wypiję. No i no będziemy nagrywać ten filmik. Jestem bardzo ciekawy. Ja przerywam na chwilę i zaraz się widzimy. Dobra. Była chwilowa przerwa, musiałam iść do toalety. A więc yy, no. Ale pamiętajcie, dzisiaj o godzinie dziewiętnastej zaczynam filmik ze sprite'ami, transmisja na żywo. No, nagram też nie tylko transmisję na żywo, ale też nagram, ten kto nie oglądał transmisji na żywo, nagram zwykły filmik o godzinie dziewiętnastej dwadzieścia pięć. Ok.
Dobrze, mam nadzieję, mam nadzieję, że wszyscy wiecie. Też nagram z dwunastoma sprite'ami, bo ja mam razem ich dwadzieścia cztery. Dostałem dzisiaj, tata mi kupił ileś tam sprite'ów, a dostałem piętnaście. Znaczy dwadzieścia sprite'ów. Tata mi skupił cztery sprite'y, bo będą mi potrzebne, a tak wiecie, no. Zawsze. Także spotykamy się o godzinie, już mówię wam, której? dziewiętnastej. dziewiętnastej jest godzina szesnasta dwadzieścia dwa w tej chwili. No, a więc spotykamy się za niedługo, okej? Moje mordeczki. A więc się spotykamy, ja to wrzucę na YouTube'a, postaram się. A więc pa pa.